Nie mam wyjścia, nie? Nie wiem, co się stało. A te 15, nie? Wspaniały czołg. Ja dzisiaj tylko obejrzę dwie. Nic więcej. Chciałem też sobie obejrzeć swoją powtórkę, ale nie. Dzisiaj nie, odpuszczam. Leopard Camping, no to jest już hit, nie? Tylko jak dobrze pamiętam, oglądałem twoje. Jak cię nie było. Tylko nie pamiętam, na jakim live'ie, nie? Nie mogę znaleźć tych powtórek. Poszukałem. No tutaj pięknie to weszło, nie? Cały magazynek poszedł, nie? W niego. W tym momencie nawet ja bym na niego nie wydawał pestki tej. Bo szkoda. Ale okej. O, ciężko będzie, ciężko. Ale weszło. Tutaj mamy Polaka. Mi się wydaje, że Polak strzelał, nie? Mogłeś mu pestkę włożyć, nie? Polak cię tak olał po prostu, nie? Podpałka. Jeszcze ode mnie dostaje. Ja chyba go kończę, albo ty. Ty go kończysz. Na Godzilla. No, tryb jest okej, nie? Tylko jak komuś się on podoba, nie? Minia, nie? Powiem wam tak, ja tutaj bym przeżył, jakby ktoś przy mnie był, nie?
Bo tam brakowało, żeby ktoś mu pestkę włożył jeszcze, nie? Jedno. Bo jedno włożyłem, później jeszcze był na hita tam 100 z kawałkiem. Na godzinę. TVP na drugim koncie mam go. Jakbym chciał, to bym musiał tam pozbierać z kasy, nie? To mogło wejść i nie musiało wejść, nie? Powiem wam tak. Ale pięknie, że to weszło, nie? Tutaj fajnie, że kolega głupi żarówkę, nie? No. Ale TVP jest fajne, jak ktoś umie wykorzystać magazynek. Powiem wam tak, nie? E50M jest fajne, bo ta rana może sobie pierdolnąć kogoś. Lighta czy coś. STB powtórką coś jest. Bo gra mi wychodzi. Albo... Nie, no